Dokładnie, witam was bardzo serdecznie w Dreamcrafcie, w kolejnym odcinku. I czas się stąd wynosić. Dokładnie tak, po długim czasie wynosimy się z tego miejsca i lecimy gdzieś indziej. W jakieś ciekawsze, lepsze miejsce. Więc czas to sobie wszystko wziąć i coś z tym zrobić. Jak? Pojęcia nie mam. Ale jakoś trzeba się zabrać, więc no. Oj, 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 tak to my nie chcemy robić. Nie ma mowy. Hmm. Ale w sumie to możemy się na dwa razy zabrać, więc ja bym zrobił to tak, bo przecież mogę się tepnąć i to pobrać, więc w sumie niepotrzebnie czekaliście na ten odcinek tyle czasu, ale no dobra, no. Niech będzie, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Zabieramy to wszystko ze sobą i ruszamy w świat. Ruszamy w świat. Dokładnie tak. Um, to sobie tu schowajmy, no i co? No, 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 no i elo, no nie? Papa, po pieska wrócę. A teraz się udajmy i tepnijmy tu, gdzie skończyłem poprzedni odcinek, ale trochę dalej, bo pod Lucky Blocka. Okej. Fajne, świetne rzeczy. Spoko. Jakby, okej. Chociaż to, to na razie wywalę. To mi się na pewno przyda, to też. Więc no, kolejny Lucky Block, kolejne dwa Lucky Blocki. I biom, kolejny jakiś ładny, nowy, więc dobra. Na tym biomie, na którym jestem, dużo Lucky Blocków da się znaleźć. Już widzę po prawo na minimapie kolejne dwa, ale do nich już nie idziemy na razie, bo to nie jest odcinek z otwierania Lucky Blocków, choć takich na pewno parę będzie. Heroes Potion. No i świetnie. Dobra. Jajo smoka mamy przy sobie. Otwieramy kolejne Lucky Bloki. Beacon. Świetnie. Okej. Okidoki. Czy coś możemy wywalić, co jest nam niepotrzebne? To sobie łatwo skraftuję. <laughs> I tyle. Hmm. To se na pewno wywalę.
I chyba tyle. Można powiedzieć. Aż wszystko ucichło aż. Muzyka i T P i nadchodzi noc. Dobra. Cyk. Heroes Potion. To jeszcze jakaś inna, dobra. Chodźmy tu na tę polanę, bo ja uwielbiam polany. Na polanach jest ładnie, a jesteśmy na polanie. Lamy, alpaki i zwierzaki. <gasps> Czy to jest... Piesiu, jaki piękny! Omega, ale ładny księżyc. I teren. Wow. Idziemy w tamtę stronę. Oj, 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 to mi się bardzo nie podoba. To mi się niesamowicie nie podoba. No cóż, szósta śmierć zawitała. Tepnijmy się tam, na to drzewo. O, wow. <gasps> Nie, ja nie mam swoich rzeczy. Nie. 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 Ej, nie, ja to, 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 to tak. Ale ja nie mogę stracić rzeczy. To jest niedozwolone. Nie mogę rzeczy stracić. Ja nie mogę stracić rzeczy. To jest jakiś żart. Nie ma opcji. Ja mam tu tak ważne rzeczy. I tyle ich jest, że nie, nie ma opcji. Tak być nie może. Dobra, poszły sobie gdzieś, polazły. Ja muszę zdobyć te rzeczy. Są tak wartościowe rzeczy. Dobra, tu dziś nocujemy. Weźmy sobie tego plecaka. Chyba wszystko mamy? W miarę. Prześpijmy się, to z pewnością. No nie fajny Lucky Block to był. Plus zaliczył nam kolejną śmierć. No cóż, powinna być kara na przykład, że jeśli ileś tam z śmierci zdobędę do końca serii, to jest jakaś kara. Ciekawe by to było. Myślę, że jest to do zrobienia. A, to <laughs> moja nagroda. Biom zimowy. Ale ja po V R-crafcie to, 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 to ja już mam dość. O, dobra, to już wiem, co to jest. To jest świetne. To jest... O, ale zajebiście. Dobra, po lewo Lucky Block, ale my nie chcemy w tym momencie do Lucky Blocków. My szukamy miejsca godnego naszego zaufania, żeby zamieszkać w nim. Co do ciula. Ładne drzewo.
I ciekawy teren, ale coś czuję, że nasza wyspa się kończy. Co to jest? Błoto? Pit. Into the pit. <laughs> Nie wiem, nie wiem co. What? Co to jest? Lucky block. Okej, ciekawe. Z pewnością. Proszę, bądź szczęśliwy! <gasps> O, jedwabny dotyk. Dobra, to było very lucky. Wyrzućmy sobie to. To nam niepotrzebne. <laughs> I tyle w temacie. Zjedzmy to jabłko. Dobra. Jabłuszko zjedzone, ładny biom. I tu już jestem brzydszy taki, bo mamy wszędzie to, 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 to. Ale świnia. No dobra. Więc trochę lipna ta sytuacja terenowa w tym momencie, ale jeszcze zawsze alternatywną może być druga strona, więc chodźmy w tę stronę. No i widzicie, i tu już jest ładnie, pięknie. No, tak. Cyk. Ponad sto biomów, więc coś znajdziemy pięknego dla siebie. Nawet jeśli ta wyprawa by trwała, nie wiem, dwie godziny lub dwa odcinki, to uda nam się. Cyk. O, lucky, very lucky. No i flaki. No i nie mam co teraz zrobić. No, no i co, no i co robić? To wywal mi, schowaj mi to tu. I teraz mogę to schować, to też mi wywal. Żelazo, super. Nie wiem co wywalić. Ajajaj, lapis. Złoto, diamenty! Ej, ja nie mam co wywalić, to jest jakaś masakra, nie? Ja nie wiem tej. Dobra, piecyk. Nie, nie jajo! Nie! Bajo jajo, dawaj mi to. No dobra. Mamy jakiś tam sta... <gasps> W bambusi! Ja chcę do bambusów. Dobra, tylko otwórzmy jeszcze tego lucky blocka. No. No. Złote rzeczy. Dobra, tepnijmy się tam. Tak, ja wiem, że to zero przygoda adventure, ale... Jakie to piękne! I mamy bambusiki. Jak to jest pięknie! Tak, nie zdobędę tych bambusów teraz niestety. Jak tu pięknie. Bosiu. Co to jest? Palemki. Palmy i dryneczki. Wow.
I tu osiedlić się byłoby zarąbiście w sumie. Ale to, no wiecie, no. Taki teren w sumie tu brzydki, że nie wiem, tu już jest ładniej. W sensie, gdyby to zajmowało gdzieś taką powierzchnię, no to jeszcze spoko. Ale no nie wiem. Tymi bambusami sobie sprawiłem mniejszość F P S-ów. Otóż mamy dwie godziny gry na serwerze, nieźle. Lucky block. Oh! Truskawkę mamy, winogrona chyba nie, jeżyny, jeż... czy mamy, mamy je... Czy my mamy, mamy? Mamy. A czy to mamy, mamy? Mamy. Truskawkę to na sto procent mamy. Ładnie, ale i nie. Lucky bloki, kurczę pieczone. Wow, ała moje, moje życie. Kurde, takie fajne rzeczy, ja mam pecha jakiegoś. Zrób mi to. Zrób mi tu, chłopie, skrzynkę. A. What? O. To trochę pech. No dobra. Tu sobie powkładam takie rzeczy. A będzie opening tych, tych wraz z lucky blockami. Dobra, to ja po to wrócę. Teraz sobie tu waypointa jakiegoś ustawię. Eee, wróć tu. Wróć tu. Dobra, i właśnie zrobiłbym sobie też w tamtej wiosce. Bo o tym w sumie nie pomyślałem. Cyk. Cyk. Wioska. Dobra. I mamy to. Możemy iść dalej w świat, nie martwiąc się o miejsce w E Q. No. I się martwię o Lucy i Lydia. Okej. Czy jest coś tu wartego, ciekawego uwagi? Tam jest mościk. Ale my nie szukamy mostów. Gdzie my tu jesteśmy? Tu. Siup. Most. Poza dwoma lucky blokami i wioska. To nie wioska, dobra. Myślałem, że tam był dym. Dużo tajga. Słychać mewy, mimo że ich tu nie ma, X D.
Magia modów. Cyk. Ten odcinek to jest w sumie takie bardziej opening Lucky Bloków i przygoda z Promilem. No dobra, niech ci będzie. Mam prawie cały armor. Stateczek. Hmm. Hmm. Ładny teren. Znaczy się biom. Uuu. Jaskinia. I tu fajny teren. Ładny. Mamy też pieprz. Pieprzu nie mamy. Coś tu mamy. Um. A, kolejne nasiona. Dobra, to na razie no, kawę sobie zostawię. Ładny statek. I to jest niby ładne miejsce, ale szczerze nie wiem. Poszukałbym jeszcze. O mój Boże. Utknąłem. Hamburgerek. Zaraz będzie noc. O, tepnąłem się tu i wioska. No witam, witam. Uuu. U, kto by się spodziewał takich świetnych lutów. Siemano. Ognisko. Żelazne rzeczy. O, to sobie bym wziął. Szkielet. Nie! Tylko nie szkielet. Po ostatnim odcinku mam dość. Okej, to sobie weźmy. Halo, halo. Prześpimy się. Jak już jesteśmy, to skorzystajmy. Dobra. O. Spora ta wioska. Okej. No dobra. Jagody. A jagód nie mamy. No super. O. Bolało. Tu mamy jakieś kule. Najprawdopodobniej dungeony. Albo raczej taki biom. Tego nie chciałem. No dobra. Mamy też wiadra, więc fajnie. Wypijmy sobie mleko. Okej. Chlebek wleci i mamy wszystko. Lucky blok. I żelazny staw. Niepotrzebny mi. Hihi. <laughs> Wow, trzy D grzyby. To jest normalnie Minecraft Adventure. Wow. Okej. Ciekawy teren, a niestety góry. Takie duże góry. Kurczaki tęczowe. Nie, to róż. Różowy żół. Różowo-żółty kurczak, co jest? Kłazy. No sobie żuk kozy w Minecraft. Trzeba ją zabić jakoś spektakularnie, czy co? Bo ja pojęcia nie mam. No, tak chyba nie. Jakby lepiej to by już zjadł. Wow, kolejna wioska. Trzecia w moim życiu na tym świecie. Okej. To jest ogromne i ładne. I F P S O żerne. O! Dobra, już się wystraszyłem. Piękny teren. Naprawdę. To jest przepiękny teren. I tu taka baza w skale. O, mega by to wyglądało. Ale to by było trzeba zobaczyć um, grubość skały. Boże, jakie to jest brzydkie, bo oczo jasne. Dziwne niebo. Ale poza wiatrem to tu nic nie widzę. Au. Okej, ona jest taka... Taka, taka... No. Taka. Więc za gruba to ona nie jest. Więc dupa. Lucky block. Okej. Jej. Jej. Chłop i tak już w pierwszym odcinku miał diamenty, więc hehe. trzydzieści cztery diaksy. I to jest satysfakcjonująca ilość. Oczywiście sam to widzę, wykopałem wszystko, no nie? <laughs> Lecimy jeszcze po tego Lucky Blocka i raczej zrobię cięcie, dopóki nie znajdę czegoś ciekawego. Albo już po prostu... Oj, lag. Mój pierwszy taki. Albo już po prostu nie znajdę miejsca na dom. O, i dobra, alpaki i inne ptaki. Dobrze, widzowie, więc mamy tutaj dwa Lucky Bloki. Myślę, że to jest dosyć ciekawe. Dokładnie tak. Tu jeden cyk. Studnia. A, ja znalazłem netherową gwiazdę, by the way. Um, no dobra. Cyk. Oby nie T N T. Jest! Ale mamy szczęście.
Oj, szmaragdów sobie nie zdobędziemy za bardzo. Niestety. Chociaż coś tam się wyrzuci. Hie, hie. Dobra, cyk, no za tyle emeraldów, no to warto. I słuchajcie widzowie, tu mamy jeszcze jeden lucky block. Byle nie tyny ty, no i to nie jest tyny ty. Mamy lucky blocka. Lucky blocka, co ja gadam. Mamy, mamy, mamy beacona. O, beacona. Nie mam co wyrzucić, więc wyrzucę to. I słuchajcie widzowie, chyba znalazłem potencjalne miejsce em, na nasz dom. Mianowicie będzie to ta ogromna zatoka, w której po prostu sobie tu coś walniemy. Tam będzie jakiś dom, tam jakaś na przykład farma i tu se, te, se też coś zrobimy na tej wodzie, więc to jest moje potencjalne miejsce na, na dom, więc do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym będzie zaczy-, będziemy zaczynać budowę. Do zobaczenia. Pa, pa!